Transformacja cyfrowa nie jest już tylko przyszłością przemysłu chemicznego, ale jego teraźniejszością. W tym odcinku sprawdzimy, jak wygląda praktyczna strona chemii w wersji 4.0 w największych firmach z sektora w Polsce.
Trzeba wymienić dwa rozwiązania, takie, które z punktu widzenia cyfrowego były przełomowe w rozwoju naszej firmy. Jeden z nich jest rozwój konceptu Vitay, który z powodzeniem ma coraz więcej stałych bywalców, ale też i nowych. Koncept ten rozszerzamy na kolejne segmenty. On z powodzeniem działa w obszarze stacji paliw. Chcemy go rozwijać w obszarze chociażby energetyki. To jest jeden taki przypadek bardzo dobrego rozwoju. Drugim jest koncept ORLEN Paczka. To nie są tylko rozmieszczone gdzieś tam paczkomaty w całej Polsce, ale też i narzędzia, które zarządzają tym całym przedsięwzięciem, które z powodzeniem są rozwijane i mamy bardzo duży postęp w rozwoju tego konceptu. Nie można wymienić jednego obszaru, w którym wystąpi największy rozwój cyfryzacji, zarówno w obszarze e-commerce, jak i w obszarach bezpieczeństwa procesowego. Z powodzeniem możemy stosować narzędzia cyfrowe. Rozwój rynku detalicznego jest to doskonały obszar, gdzie możemy wdrażać narzędzia cyfrowe. Obszar bezpieczeństwa procesowego jest drugim takim obszarem, gdzie szczególnie z punktu widzenia rozwoju narzędzi predykcyjnych, do chociażby zarządzania procesami korozyjnymi, zarządzania krytycznymi maszynami wirującymi, czy też zarządzania układami katalitycznymi jest bardzo dobrym miejscem, gdzie z powodzeniem możemy te narzędzia cyfrowe rozwijać. Rozwój cyberbezpieczeństwa jest nieodzownym elementem wdrażania narzędzi cyfrowych. Dbałość o te dane, które są przekazywane do poszczególnych narzędzi, szczególnie tych, które chcemy rozwijać z zastosowaniem narzędzi chmurowych, jest bardzo istotnym. Bez pewności, że nasze dane są bezpieczne, nie ma możliwości wdrażania rozwiązań cyfrowych, więc bardzo duży nacisk na to kładziemy. Przede wszystkim szkolenia kadry, która tym zarządza, ale też i wdrażanie najnowszych rozwiązań, ich testowanie jest tym czynnikiem, który podnosi nam poziom bezpieczeństwa i gwarantuje z punktu widzenia cyberbezpieczeństwa, że te dane są bezpieczne.